Jak pokazują najnowsze badania przeprowadzone w dwa tysiące trzynastym roku przez D M A, personalizacja odpowiada za siedemdziesiąt pięć procent przychodu, jakie generuje e-mail marketing. Personalizacja jest tym czynnikiem, który zwiększa współczynnik R O I i jest dużo bardziej skuteczna nawet niż dynamiczny dobór treści w e-mail marketingu. I drodzy Państwo, taka najprostsza personalizacja, bo zobaczcie, zwróćcie uwagę na cykl życia bazy w e-mail marketingu. Zwykle jest tak, że w-, mamy jakąś grupę osób, które nie otwierają wiadomości, mamy grupę osób, które otwierają i które nie klikają tych wiadomości oraz mamy osoby zaangażowane, które otwierają i klikają. I to jest taki najprostszy sposób, właściwie taki punkt wyjścia do posegmentowania swojej bazy, jeżeli nie mamy innego pomysłu, to znaczy jeśli nie chcemy segmentować w oparciu o dane z C R M-u chociażby. Więc mamy te cztery grupy, właściwie robią się trzy grupy, dlatego że trzecia i czwarta warto te osoby połączyć, czyli te, o których wiemy, że, że kupują razem z klikniętymi. I jeżeli mamy grupę odbiorców nieotwierających, to najczęściej do takich odbiorców działa kampania typu tęsknimy za tobą, wróć do nas, masz tu duży rabat. I taką kampanię warto powtarzać, warto ją powtarzać cyklicznie i osoby, które otwierają, przenosić do kolejnej grupy, bądź tych, którzy otworzyli i nie kliknęli, bądź tych, którzy kliknęli. Natomiast wszystkich pozostałych, którzy nie zareagują przez jakiś czas, załóżmy przez miesiąc będziemy próbować ich zaktywizować, po prostu ich usuwamy. Nie bawimy się w bohatera martwych dusz, usuwamy takich odbiorców i wcale nie mamy z tego powodu wyrzutów sumienia. Po drugie, są otwierający i nieklikający i to jest nasze największe zmartwienie, bo zobaczcie, drodzy Państwo, co mówi taka grupa osób. To jest grupa osób, która Wam zaufała, która chce być zaangażowana, chce otrzymywać od Was wiadomości, ale okazuje się, że treść, którą niesie e-mail, nie jest atrakcyjny dla takich odbiorców. To jest grupa, na której, na którą powinien być położony główny akcent w optymalizowaniu działań. To tam powinniśmy testować treści, to tam powinniśmy w sposób bardziej świadomy personalizować i dobierać treści do newslettera. Natomiast klikający i kupujący to jest taka nasza najfajniejsza grupa, to jest grupa osób, która pozwala na najwięcej, pozwala na bardzo spersonalizowaną komunikację, pozwalającą dostrzec w tej komunikacji człowieka.